Zabieramy się za malowanie naszej kierownicy. Tak będzie chyba lepiej tym razem. Wiem, na moim kanale już jest film, jak robię to w Passacie. Test jest przydatny. Też Wam pomoże, tylko tam było bez demontażu. Teraz pokażę. Teraz jest demontowane, więc będzie trochę lepiej widać, ale niezależnie od tego zaczynamy od zabezpieczenia i od umycia podorządnego. Woda, płyn do naczyń. Nie ma co kombinować. Nam trzeba wymyć stąd tłuszcz z rąk, które przez lata osiada na tej skórze. Po umyciu ona powinna być taka szara, można powiedzieć trochę zmechacona, przynajmniej wizualnie tak będzie wyglądać. Zabezpieczę te części elektryczne. Zalecam po prostu ostrożność. Aż tutaj tak nie będziemy wchodzić z wodą. Nie będziemy wiadrem lać. Także tak wystarczy. Kostkę jeszcze na wszelki wypadek. Później nam nic tam się nie działo. Dobra, woda. Niedużo, nie, nie trzeba tam, mówię, wiadra. Gąbka. Tak od już wylewa, także płyn i lecimy. Myjemy.
Dobra. Mamy wymyte. Teraz musimy to wysuszyć, spłukać albo wytrzeć. Będzie potrzebna opalarka, żeby to wysuszyć. A następnym etapem będzie odtłuszczanie. Dobra, kończymy wycieranie, zdejmujemy nasze zabezpieczenie. O, tu trafiło. Także na wszelki wypadek można zabezpieczyć. Dobra. No i teraz bierzemy naszą opalarkę i suszymy. Tak, żeby było można dalej kontynuować sprawę. Mamy osuszoną, cieplutka. Teraz będziemy potrzebować z zestawu nasz rozpuszczalnik. Bierzemy szmatkę albo ręcznik papierowy i wszystkie powierzchnie, które będziemy malować, trzeba dokładnie oczyścić. W zasadzie benzyna ekstrakcyjna też się nada. Wolno od tłuszczu, tylko nie agresywny taki, żeby nie zniszczyć naszej skóry. To jest chyba alkohol etylowy albo coś takiego. Jakiś alkohol mi się wydaje. Z zapachu. Dobra. Nie gadamy. Czyścimy. Tak to wygląda, sami widzicie.
Odtłuściliśmy. Najważniejsze te wszystkie szczeliny przelecieć. No. Po tym procesie tak wygląda nasza kierownica. Trochę się tak wydawałoby się lepiej. Po prostu jest czyste. Przelecimy się, żeby podeschło. E, jeszcze jedna kwestia. Jednak radziłbym do tłuszczenia używać materiału, bo widzę, że w niektórych miejscach został ręcznik, więc czystą ścierniną to jeszcze raz przetrę, przetrę, żeby nie było tych resztek ręcznika papierowego nigdzie. Jeszcze raz to przelecę. Można dmuchnąć. No i w zasadzie kierownica jest gotowa, żeby zacząć malować. No i dobra, bierzemy naszą farbę, nakładamy na gąbkę do aplikacji i lecimy dookoła. Wklepujemy. Robimy tak trzy warstwy, cztery, jeśli będziecie uważać, że jeszcze by się przydało. Po każdej warstwie suszymy opalarką i dalej będziemy nakładać naszą skórę w płynie.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said And never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.
A tak to wygląda. Pierwsza warstwa. Już lepiej tak kierownica nam wygląda. Także jeszcze dwie. Tak wygląda nasza kierownica po nałożeniu koloru. Mhm. No i została nam skóra w płynie. Tutaj bierzemy szmatkę czystą, która nie pyli. Najlepiej nalewamy na nią nasze mleczko i nacieramy.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic
Zrobiliśmy rundkę, suszymy i tak samo jeden, dwa, jedną, dwie. Jak chcecie, to nawet trzy warstwy położyć można. Wszystko, każdą warstwę po kolei podsuszając.
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
A tak kierownica wygląda po regeneracji. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. <clears throat> A ja już z wami się żegnam. W tym odcineczku to byłoby tyle. Dziękuję wam. Komentujemy. Dajcie znać, co sądzicie. Jeszcze raz dziękuję i do następnego. Hej.